Hejo, ostatnio mam jakiś naprawdę ciężki start rano i ledwo się wyrabiam. Jest siódma dwa i za trzy minuty już muszę być w trasie. A nie wiem, nie mam pojęcia, co ja robiłam. Ani super się nie ubrałam, ani nie umyłam. Wstałam od razu po budziku. No, jakoś tak ciężko. I dziś też się zapowiada dosyć ciężki dzień. No ale zobaczymy. To znaczy inaczej, nie. Ciężki to brzmi źle. Ciężki pod takim kątem, że mam bardzo późną przerwę, ale może wyjdę sobie wcześniej. I to pracuję z domu. No ale kurczę, a może znowu... Wczoraj się tak sfrajerzyłam, że było mega ciepło, a ja się ubrałam, jakby było mega zimno. Znowu jest ponad dziesięć stopni, to ja nawet nie biorę tego szalika, bo się tak... O, o, pociągnęłam się za sznurek. Wczoraj to się tak spociłam. Może wezmę czapkę. Także nie biorę. I czekają na mnie śmieci do wyrzucenia.
Już idziemy. Kto tak ładnie przespał noc? Co? Nosku?
Właśnie wsiadłam do samochodu i lecę na uczelnię, bo mam prezentację teraz na pierwszych zajęciach. Ale grunt, że noc przespana. Byliśmy na spacerku. Rondel się wybawił z pieskami. Także fajnie. Yy, A ja ter- teraz tylko się modlę o to, żeby znaleźć miejsce pod tą uczelnią. Błagam. Błagam, błagam. Może nie poleci mi telefon. Dzisiaj może być trochę ciężko z nagrywaniem, bo mam długo zajęcia. A później jeszcze mam do zrobienia parę rzeczy, of course, na ostatnią chwilę. Więc ym, trochę lipa. <laughs> Ale ym, No, no muszę to zrobić po prostu i zobaczymy, co to wyjdzie. Wczoraj późno skończyłam montować i dlatego się nie wyspałam, ale przynajmniej z rondelkiem lepiej. Dzwoniliśmy dzisiaj do tego weterynarza i pani powiedziała, że y, ta próbka dopiero dzisiaj jakby wyjechała do badania, więc mam nadzieję, że będzie jak najszybciej. Um, tak, po prostu jak najszybciej, żeby zacząć działać. Bo te tabletki przeciwbiegunkowe to tylko tak mm, doraźnie. Udało mi się znaleźć miejsce, więc lecę na uczelnię. Dobra. Właśnie wyszłam z jednego wydziału. Oj. Lecę. Wypuszczasz mnie, nie wypuszczasz, wypuszczasz. Lecę na yy, następne zajęcia. Nic mnie nie widać, ale ogólnie to wracam z uczelni. Jeszcze wpadnę do Kauflandu, bo brakuje nam rzeczy na obiad. E, em, więc szybkie zakupki i do domu. Jeszcze muszę zrobić jedną prezentację na jutro. Także szybciorem i będę robić.
Cio tam? Ale ciemno. Obcierają mnie coś buty. I kupiłam sobie Kitusiek. Michał ma dziś ważne spotkanie. I mi się przedłużyło. I muszę jechać te opony wymienić. <laughs> Tak nie lubię takich rzeczy. Stresuje mnie to, nie znam się na tym. Tam są zawsze jacyś tacy faceci. Oni mają swoje żarty, powiedzonka. Ja się na tym nie znam. No. Nie lubię. No ale dobra, trzeba ratować męża. Jak trzeba, to trzeba, nie? Wezmę sobie jakieś słuchawki, żeby mieć czego słuchać. Czy idziemy? Chyba się polubiliśmy z kotkiem.
Dobra, wyglądam już jak wyglądam po całym dniu na uczelni. Jest dziewiętnasta trzydzieści, a Rondel już chce wyjść, więc szybko otworzę kalendarz i lecę z nim. Mamy cuksy. Zrób piętnaście minut porządków w telefonie, usuń niepotrzebne zdjęcia i screeny. Robiłam to <laughs> dzisiaj, bo szybko mi się zaśmieca y, telefon, jak ściągam Ali pliki, swoje pliki i jeszcze cały filmik. I jeszcze mamy chipsy. Także ja się przebieram i lecę na spacer. Idziemy jeszcze na wieczorny spacerek.
Wyglądam w tej czapie jak klaun, a pod oczami to już nie wiadomo co, ale jestem serio zmęczona dzisiejszym dniem. A ty, Rondel? Dzisiaj to więcej mnie nie widać niż widać. No, także my idziemy na spacer. Ja będę jeszcze siedziała nad studiami, bo wszystko mi się jakoś nawarstwiło straszliwie. A zawsze jak skaczę między dwoma kierunkami, to, um, to jestem po prostu zmęczona. Nie wiem, jakoś tak bardziej zmęczona. Podziwiam Ale, że ona dawała radę naprawdę. Bardzo podziwiam. No a jeszcze jutro są, mam do zaprezentowania dwie prezentacje. Jedna jest gotowa, a druga jeszcze nie. Więc muszę ją zrobić. Także będę się żegnać i dzwonić do Ali, a my widzimy się jutro. Pa!
Witam serdecznie w jedenastym dniu kalendarzy adwentowych. Proszę. Trzy, cztery. Mam!
Ja znalazłem na dziesiąty.
Ja dzisiaj mam ten twój kalendarz w ogóle. Bo one mają różne wzorki. Ten wzorek jest w ogóle trudny moim zdaniem. Na samym środku. I na górę. Na środku i na górze. No bo na środku jest dwadzieścia cztery.
No. Ja to mam centralnie na środku.
No tu jest na środku dwadzieścia cztery.
Aha. Ding dong. Dzisiaj ma kolej.
Nie, ty wczoraj zjadłeś.
Ale była twoja.
Ale nie dobra twoja.
Nie, moja.
Nie, to gryzka chociaż, mogę?
Możesz. Nie no, weź sobie.
Nie no, czekaj, sprawdzę, czy dobra.
<laughs> O ty parówo. Nie do. Tak, przyklej. No to i co ty? Trochę mokre.
Z marcepanem czy z czym?
Trochę mokre, ale dobre.
Marcepan. Dobra, kitusiowy kalendarz.
Uwaga, uwaga. Kitulisia, zjedz trochę. Dobra. I jeden raz. Ja cię, to już jest prawie połowa. Jutro będzie połowa. O, pyszne lizaczki, bardzo dobre były ostatnio. Dziś czas na kakao. Zaczęłam się zastanawiać, jak, jak się pisze kakao. Usiądź sobie pod kocykiem i zastanów się, co sprawia ci faktyczne szczęście i mi napisz. Jestem ciekawa. Dziękuję. Do zobaczenia. Dzisiaj taka kolacja. Ja za to, że byłam dzielna <laughs> na wymianie opon. Michał za to, że był dzielny na spotkaniu. Niestety mecz. No ale testujemy. Uuu, wygląda dobrze. Testujemy. Ja już w łóżku <clears throat> lecę montować film i spać. Jutro piąteczek. Warsztaty pierniczkowe w przedszkolu. Hmm. Normalnie cieszyłabym się bardziej, gdyby nie to, że mam zjazd w weekend. Ale w niedzielę mam na dziesiątą trzydzieści, więc troszkę się wyśpię. A już jutro połowa grudnia i idziemy. Idziemy dalej. Jestem z nas dumna. <laughs> Dobra, do jutra.